Witam Was serdecznie w nowym, znaczy w początku, że tak powiem, naprawy samochodu. Sirocco. Sirocco naszego znajomego. I na co chciałbym Wam zwrócić uwagę. <clears throat> Zobaczcie. Zderzak. Tak zerkniemy sobie. Nie najgorzej. No przecierka jak przecierka, nie? W sumie się nic nie stało, tak naprawdę. Trzeba polakierować zderzak, zeszło trochę farby i jakby jeszcze to tak się stało, że generalnie błotnik prawie jest cały, optycznie z zewnątrz jest biały, nic nie widać. Generalnie zderzak do polakierowania i w sumie byśmy zakończyli sprawę. No tak, tylko zapominacie o tym, że zderzak pracuje i to bardzo mocno. Nawet w takich miejscach podparcia jak przy ślizgu, bo on się po prostu potrafi wyginać. Przejdźmy na razie do zderzaka. Jesteśmy właśnie w tej chwili, zdjęliśmy zderzak, przygotowujemy auto do drugiego opisu. Zobaczcie. Tu zderzak pękł. I ten zderzak jest do wymiany. Czemu? Bo ten ślizg nie będzie trzymał. I nie da się tego skleić. Dlatego, że jeżeli nawet skleisz to tutaj, to będzie, ten plastik jest takiej jakości, że nawet jak dasz grube paski, to ci nie będzie wchodziła tutaj ten taki plasticzek bajerancki, który jest z tamtej strony, nie? On z tamtej strony jest tutaj taki mały, przychodzi plastikowe gówno i ono się nie będzie trzymać, będzie ci odstawać. I teraz oddajesz koledze samochód z odstającym zderzakiem. No nie jest to fajne. Kolejna kwestia, na którą jakby nie wiemy, bo na parkingu pani nam przetarła i pani twierdzi mi, dobra, to tutaj troszkę jest porysowane, to ja panu zapłacę za lakierowanie zderzaka. I ty sobie tak myślisz, w sumie to tak, no niech da mi 1500 i będzie ok. Zobaczcie, zderzak tu też pękł, bo tutaj się podparł, tu został, tutaj gdzie jest ten, został podparty, a tu został wgnieciony. I zobaczcie, co się dzieje, pęka cała struktura lakieru. I teraz to będzie cały czas pękać. Nawet jak to zerwiemy, to ta powierzchniowa warstwa tego plastiku popękała. Idziemy dalej. A, kluczyki zostawiłem. Oczywiście ten mały plasticzek też jest połamany. Co dzieje się pod spodem? Ślizg. Zobaczcie, ślizg też jest połamany i powinien być do wymiany. I nagle zaczynają się koszty. Ślizg kosztuje tylko 150 zł. W sumie rzecz nieważna. Teraz zobacz tutaj, nie? Błotnik de facto, no jakby nie ma uszkodzeń, nie? No nie ma. Wygląda z zewnątrz całkiem spoko. Ale zobacz tu. I potem on zaczyna rdzewieć. Czemu? Bo tu już został uszkodzony lakier.
I on zaczyna rdzewieć i za 2 lata macie tu wykwit i wtedy przyjeżdżacie do lakiernika i mówicie: o panie, tutaj poszło nie tak, bo no tu rdzewieje, uszkodził pan lakier. No gówno prawda, został uszkodzony od wypadku, tylko czasami właśnie nikt tego nie sprawdza i potem jest problem. Kolejna kwestia, zobaczcie. Nie zauważycie tego, bo jesteście zdenerwowani. Stało się to na parkingu. Głównie skupiacie się na tym, że został zarysowany zderzak. I teraz co? Felga też jest zarysowana rantem. I to po długości. Ta felga jest do lakierowania. I tak naprawdę nie wiem, czy nie do uzupełnienia rantu, ale jest to tak małe, że myślę, że nie trzeba będzie uzupełniać. Co jest najbardziej ciekawe, że ściana też została uszkodzona. Zobaczcie, tutaj zaznaczyłem specjalnie do opisu, tu popękało. Dlaczego? Bo zderzak się wgiął, pociągnął za sobą kołek i mamy pęknięcia i struktury i wszystkiego. I potem oczywiście pod zderzakiem to będzie rdzewieć. To nie jest groźne. Wiadomo, że samochód od tego się nie rozleci, ale to nie jest wasza wina, że wasz samochód zacznie rdzewieć. Więc jeżeli likwidujemy taką szkodę, to naprawdę nie zastanawiajcie się. Bierzcie oświadczenie. Zawsze możecie tą szkodę uruchomić, jak macie oświadczenie. Co innego, jak weźmiecie gotówkę na parkingu i pojedziecie do domu. Potem przyjeżdżacie na przykład do takiego warsztatu i ja wam mówię, no chwila, ja mogę ci polakierować zderzak, ale ja nie wiem, co jest pod spodem. A ty mówisz, dobra, tam się nic nie stało. No niby nic się nie stało, ale tak, ścianę trzeba by było polakierować dotąd, chociaż zrobić zaprawkę. To trzeba wyjąć. Żeby to wyjąć, trzeba rozbroić pół bagażnika. Ślizg trzeba też zdjąć. To wszystko obczyścić, zrobić. Będzie to kosztować pewnie około, nie wiem, 1, 2 dni, 3 dni łącznie roboczych, bo trzeba mastyki położyć i tak dalej, i tak dalej. I żeby to dobrze zrobić, polakierować, pewnie będzie kosztować to, nie wiem, 300-400 zł nawet, nie wiem, w takiej formie szkody prywatnej na paragon i tak dalej, i tak dalej. Do tego na kole też pękło i powinno być do wymiany, bo tutaj jest uszkodzone. I dobra, możemy to zostawić, bo to niczemu nie przeszkadza. Ślizg jakieś 150 zł i jesteście na 5 paczek w plecy. Do tego felga, której wcześniej przeważnie nawet kolega, który zresztą nasz kolega, detailer, człowiek, który zna się na motoryzacji, ogląda ją, jeździ tymi samochodami. I co? Felgi nie zauważył. Dzisiaj ją zauważyłem. Zadzwoniłem nawet do niego, on nie miał w ogóle pojęcia o tym, że felga jest uszkodzona. I to są właśnie takie elementy, które później sprawiają, że nagle szkoda jest na kilka tysięcy. No ale jak to? Przecież tylko był zderzak do polakierowania. Zderzak jest do wymiany, jest od wersji R, będzie kosztował z 2,5 tysiąca, do tego ślizg 150 zł, do tego naprawa ściany, do tego lakierowanie felgi, do tego lakierowanie tego błotnika, wycięcie tej szyby. No będziemy się starać, żeby przyznał wycięcie tej szyby. Ta listwa prawdopodobnie będzie do wymiany, bo jest jednorazowa, nie zdejmiecie jej, a musicie ją zdjąć, jeżeli chcecie polakierować dobrze ten błotnik. I nagle robi się szkoda na 5 koła z zarysowanego zderzaka. No i taki będzie prawdopodobnie tego finał, ale to zobaczycie zaraz, jak się za to zabierzemy. Na razie czekamy na drugi opis, który ma być jutro i będziemy podejmować pracę.
Wracamy do zderzaka od naszego Sirocco. Jest już przykryty podkładem na plastiki i zwykłym, jasnym podkładem. A popatrzcie, zmieniłem i dalej miga, no trudno. W każdym razie, o, i się uspokoiło. W każdym razie za chwilę będziemy go kłaść w bazę, a nasze Sirocco mamy już też w miarę przygotowane, zresztą zaraz Wam pokażę. <clears throat> Podpompuj. Tutaj mamy już epoksyd położony na ściance, została podprostowana, guma zerwana, epoksyd wysechł. Natomiast musimy wprowadzić auto, położyć gumę, tak jak była oryginalnie, z jednej i z drugiej strony. No i wtedy auto wleci do komory, żeby można było no tutaj zrobić taką zapraweczkę, że jak ktoś zdejmie zderzak, żeby to fajnie wyglądało. Dobra, bierzmy się do pracy. Samochodzik naszego szczubełka kochanego ukończony. No właśnie, myślę, że ja zrobię to tak. Wiecie o tym, że zderzak jest wymieniony, ściana jest z tyłu zrobiona, zabezpieczona. Wszystko widzieliście po drodze. Z nowych części był zderzak. Poczekamy chyba, aż przejedzie, nie? Chociaż będzie słychać. Z nowych części był zderzak, ślizg, kołki na tą stronę. Na drugą stronę musieliśmy kupić samemu. Te dwie, nie wiem co to jest, plastiki, które są tam ozdobno coś tam. I proszę pana na kole to tutaj do wymiany. Do lakierowania oczywiście zderzaczek, ściana, błotniczek, no i tyle. Felgi niestety nie została przyznana, ale zrobiłem to na swoim patencie, podpolerowałem, nie widać. Czekam na Wasze typy w komentarzach, na ile wyszła ta szkoda. Oczywiście brutto, z częściami, ze wszystkim, na gotowo. Zrobimy sobie małą zabawę. Myślę, że ten, kto będzie bliżej, może dostać uścisk prezesa, uścisk dłoni prezesa, albo wyślemy Wam, Brian, co możemy im wysłać? Jakiś taki na przykład, o wiem, pokażemy tej osobie odcinek, który jeszcze nie zostanie publikowany. Taki bez cięć, bez niczego, taką suróweczkę, dobra? Umawiamy się tak, że tego linka dostaniecie, będziecie wiedzieć wszyscy pierwsi, przed jeszcze wszystkimi i w ogóle przed datą tego, kiedy my to będziemy puszczać. Możemy się tak umówić, zróbmy sobie taki mały konkursik. Samochód jak samochód, no to wam mam powiedzieć, Sirocco, no ja jestem już za stary, wsiadam, walę głową w dach, już jakby i za gruby, i za stary, i za twarde, i za głośne, i generalnie nie. <laughs> Więc jakby nie, ale Szczubie mu się podoba, zresztą chyba bardziej jego żonie.
Bo ona użytkuje ten samochód. Słuchajcie, no szkoda jak szkoda. Zwróciliście uwagę, powiedziałem Wam na to zwracać uwagę, co trzeba oglądać, gdzie mogą być potencjalne uszkodzenia. No i proszę Was, jak na parkingu ktoś Was obetrze, no albo gdzieś tam się oprze, to nie róbcie tak, że weźmiecie 700 zł, 1000 zł i powiecie, dobra, zrobimy sobie to sami. Bo uwierzcie mi, że 4 i będzie mało. To mała podpowiedź. Więc zawsze napiszcie sobie oświadczenie, pojedźcie sobie do lakiernika, czy tam do zakładu takiego jak nasz, czy sami nawet na podwórku zdejmijcie zderzak, obejrzyjcie, co się tak naprawdę stało i wtedy zaproponujcie jakąś rozsądną kwotę, a jeżeli nie, to oświadczenie, ubezpieczalnia i sprawa jest rozwiązana. To tyle, jeśli chodzi o Sirocco. Oddajemy, niech się dziewczyna cieszy. Do zobaczenia, do następnego. Zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem, no i oczywiście zabaw się z nami nasz konkurs. Do zobaczenia, cześć!